Czy to prezent od Mikołaja? No mógłby być w sumie. Tylko trochę taki spóźniony. To jest nagrzewnica, czy Webasto, czy jak ktoś by to nazwał. Jest to urządzenie zupełnie nowe. Sprzed wielu, wielu lat gdzieś tam leżało. Wiele, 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 dużo lat musiało leżeć. Bo to jeszcze jest z okresu Niemiec DDR produkcja. Nigdy nie używane chyba. To urządzenie nie było. Nie ma daty produkcji, ale jest napisane DDR, GDR, jak to tam kto woli. Tu jest taka piękna wtyczka. Ile ona ma tutaj złącz? Nie, no wszystkie ma zajęte. To pokażę może, jak wygląda tabliczka znamionowa z bliska. Bo tu są wszystkie informacje odnośnie. O, tutaj mamy tabliczkę i na tabliczce jest napisane co? O właśnie, teraz pięknie widać. Typ 232, wersja jakaś 02. Numer fabryczny jest taki dosyć długi, ale tutaj chyba 8-9 rocznik na końcu, tak się zdaje. 3500 kilokalorii, 100 watów, IP00. Ktoś może wie, co to znaczy. Zobaczmy, co tam w środku jest. No to jest taki egzemplarz, bym mógł nazwać go kolekcjonerskim, bo jest nieużywany, no jest nowy. Nie? 40 prawie lat nieużywane urządzenie. Tutaj też są jakieś rzeczy, nie wiem, to jakiś wyłącznik jest bimetaliczny czy jaki, co to jest, trudno powiedzieć. Tu jakiś opornik, tu świeca. No konstrukcja dosyć taka bardzo toporna. Wręcz można było nawet powiedzieć, że archaiczna. Nie wiem, czy to z jakiegoś autobusu, czy to jakieś uniwersalne jest. Taki piecyk.
Ktoś gdzieś tam odrestaurowuje jakieś urządzenia, to pewnie wie, w czym to pracowało. Coś się z hejnał dzisiaj zepsuł. Jeszcze jakaś jedna melodia miała iść, czy co? Tu jakiś opór jeszcze. Tu jakiś wylot do czegoś, tu chyba spaliny, tu jeszcze coś się dzieje.
Tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości 220.
Ale piecyk to nie wszystko, bo jeszcze do tego jest ciekawe urządzenie. Zaraz pokażę, zanim przejdę jeszcze do tego, może jeszcze tu pokażę, że jest taka turbinka. A z tej strony co jest? No taki klasyczny jakby wylot spalin, czy nie wiem jak to nazwać. A z tej to nie spalin, tylko ciepło tam dmucha. A tutaj mamy jeszcze taki zbiornik. Nie wiem, czy to jest w komplecie, ale chyba to jest w komplet na paliwo. Taka bańka z takim kranikiem, z mocowaniem, żeby gdzieś go przymocować, żeby nie fruwał. Tu jest korek. Ciekawe, czy mi się go uda odkręcić. Taki kolor haki, jakby wojskowe to jest. Jak to odkręcić? O, ale ciężko. No tu chyba było paliwo, bo w tym zbiorniku kiedyś, bo jakaś widzę jest siteczko. O. No może nawet dobrze, że jest, przynajmniej nie zardzewiało. Jakiś zapach ropy. Taki ładny korek z odpowietrznikiem. Tu jeszcze jest jakiś koreczek. Tu z tej strony też jest jakiś koreczek. No i spod spodu jest taki piękny kranik. Nie wiem, co z Volkswagena jest? Jakieś tam logo takie dziwne jest. Volkswagen. I taki to zestaw jest. Jakby ktoś był zainteresowany na Mikołaja. Ja nie wiem jeszcze, co mam z tym zrobić. Na pewno chyba tego nie będę uruchamiał, bo pewnie będzie kupa dymu, jak to uruchomię. Skoro to jest urządzenie spalinowe. Na pewno nie w domu, podejrzewam. Może gdzieś ogrzewać jakiś kurnik, samochód, dom, folię, szklarnię. To tyle, jako taką ciekawostkę chciałem pokazać. Taki piecyk ktoś gdzieś przetrzymał przez wiele, wiele, wiele lat.